Siemano mordeczki, słuchajcie, dzisiaj mega zajawkowa sprawa, ponieważ spełniło się moje marzenie. Jak śledzicie mnie na różnych social mediach, już wrzucałem shortsa z tymi zwierzakami, ale dzisiaj skupimy się na nich. No i na jeszcze jednej sprawie, otóż będziemy przenosić do tego terrarium tą samicę, wow! Samicę pytona siatkowanego i dzisiaj właśnie zajmiemy się jeszcze tymi słodkimi bąblami, które są właśnie tutaj. Słuchajcie, tak jest, udało się spełnić marzenie i za mną znajdują się trzy przepiękne warany Glauerta. Varanus glauerti, bo tak się nazywa główny bohater dzisiejszego odcinka, w końcu dotarły do mnie po roku czasu czekania, aż trafią się w mojej ulubionej hodowli tych zwierząt w Polsce, a dokładnie mowa o... O kurde! O, mam złą koszulkę. No i o to chodziło, dokładnie o to chodziło, bo właśnie o tym hodowcy mówimy, czyli Warano i żółwiosfera. Moi kochani, właśnie od Mikołaja mam te swoje trzy piękne warany. Przy tak młodych osobnikach naprawdę bardzo ciężko jest je wyseksować, więc tak docelowo mamy tutaj tak naprawdę trzy młodziaki, które roboczo mają na imię Hyzio, Zyzio i tam w rogu mamy Dyzia. A może tam jest Hyzio, a tu jest Dyzio, a może tam to jest Dyzio, a może tu jest Zyzio. Eee, dobra, trochę się pogubiłem, ale nieważne. Moim zdaniem są to jedne z najpiękniejszych waranów australijskich, jakie występują. Występują one w terenie północno-zachodniej Australii, w regionie Kimberley. Dlatego też w nazwie występuje waran z Kimberley. Często możecie się z tym spotkać. Naprawdę świetne młodziaki, bardzo fajne. Spróbujemy teraz delikatnie złapać takiego urwisa, żeby go dobrze przetrzymać. Teraz mały tip, słuchajcie, ogólnie jeżeli trzymamy młode warany, to starajmy się je trzymać właśnie w ten sposób, za ogon. I jak widzicie, w ogóle nie przejawia agresji, są naprawdę mega spokojne, nie miota się, nie próbuje mnie ugryźć. Są to naprawdę rewelacyjne warany, jeżeli chodzi o początek. Elegancko można sobie takiego zwierzaka oswoić super. Nie rosną wielkie, więc naprawdę są przesympatyczne, bardzo ładne i mega, mega fajne. No spójrzcie sobie, jaki gość jest wyluzowany. Teraz go puszczę. No, uciekaj brzdącu. I sobie pobiegł. Ale jak widzicie, nie ma paniki. W tym momencie terrarium dla tego mojego małego trio znajduje się właśnie czterdzieści pięć na czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Mamy lampę U V A, U V B, jednocześnie grzewczą. Jest to metalohalogen, najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi właśnie o warany owadożerne, chyba o wszystkie warany. Jest to naprawdę fajna sprawa, bo nie dość, że daje mega dobry hotspot, bo tutaj mamy w granicach trzydziestu ośmiu stopni, to też podgrzewa wszędzie temperaturę i to jest naprawdę świetne.
Te warany rosną totalnie nieduże. Rzadko kiedy gryzą, naprawdę mega rzadko się to zdarza. Dodatkowo są bardzo, ale to bardzo nieduże, bo dorosły samiec, który jest zawsze większy niż samica u waranów, tak właśnie to wygląda, także zupełnie odwrotnie niż u większości węży, gdzie to właśnie u węży samice są masywniejsze, większe, samce rosną mniejsze, tak u waranów to samce są większe, są masywniejsze, a samice dużo mniejsze. Podam wam wielkość dorosłego samca, który z reguły osiąga pełnej długości ciała i ogona około siedemdziesiąt centymetrów, ale tego typu wielkości samce naprawdę rzadko się zdarzają. Teraz to, co najważniejsze, to zajmiemy się tą samicą pytona. Słuchajcie, ja zawsze, jest to duży zwierzak, więc ja zawsze wykorzystuję hak do potarcia jej głowy. Dzięki temu ona wie mniej więcej, że nie będzie jedzenia, że będzie spoko. Jak widzicie, troszeczkę już się jej urosło, więc teraz musimy powoli ją wyciągnąć. Popatrzcie w ogóle, jaka ona jest spora. To już naprawdę nie jest mały wąż, a będzie jeszcze dużo, dużo potężniejszy. Ja naprawdę chcę, żeby była wychillowana. Teraz przeniesiemy ją do nowego zbiornika. Zobaczymy, zaraz się przyjrzymy, jak się będzie tam zachowywać. Jak widzicie, tak się prezentuje puste terrarium, do którego przeniesiemy moją piękną samicę siateczki. Uuu, wystrój nie będzie zbyt mocny, ale całe terrarium będzie się prezentować tak. Jak możecie zobaczyć, nie ma zbyt dużego wystroju. Tutaj w tym miejscu mamy wyspę ciepła, gdzie będzie się właśnie zwierzak wygrzewał. Nie chcę tutaj dawać kryjówki, chcę, żeby mnie widział. Będzie to naprawdę duży zwierz i chcę, żeby się przyzwyczaił. Jedna kryjówka bardzo otwarta w zupełności mu wystarczy do tego, co chcę osiągnąć. Słuchajcie, moi kochani, jeszcze jedna sprawa. Otóż niedawno dostałem pod filmem komentarz właśnie taki. Bam! Dlaczego używam haka? Jakiś hodowca stwierdził, że ogólnie w ten sposób przejawiamy dominację nad wężem i wąż czuje się z tym źle. Pff, dla mnie to są totalne brednie i nie zwracajcie uwagi na dzieciaki, bo się bawią, jest popołudnie, więc jedziemy z tematem. Dla mnie są to totalne brednie. Mam tych zwierząt sporo i nawet jeżeli taki zwierzak przez to, że głaszczę jego głowę właśnie takim hakiem przed wyciągnięciem go z terrarium, ma czuć się zdominowany, to dobrze, niech się czuje zdominowany, niech wie, że ja jestem alfą, że ze mną nie wygra, że nie jestem drapieżcą, który chce zrobić mu krzywdę, a tego typu zachowania, i nieważne, czy jest to głaskanie hakiem po głowie, czy pukanie w pudło, czy mm, nie wiem, plucie na dłoń, <laughs> z tym oczywiście żartuję, Nieważne to jest, jak do tego podejdziecie, ale moim zdaniem przy obsłudze dużych węży, dużych samic boa, pytonów tygrysich, pytonów siatkowanych, anakond zielonych, pytonów skalnych, czy nawet jakichkolwiek innych węży, czy to nawet węże właściwe, danie im prostego sygnału, że w tym momencie będziemy robić coś innego niż karmienie, że nie jesteśmy wrogiem, nie będziemy atakować, w spokojny sposób po prostu przeniesiemy tego wężyka gdzieś, jest jak najbardziej na propsie. I uwierzcie mi, że ostatnie, co bym odradzał, to pierwsze co, to włożyć rękę do terrarium i wyciągnąć węża, bo wtedy wąż zobaczy i poczuje coś ciepłego i coś niedużego. I on jest w stanie wtedy waszą rękę pomylić z czymś do jedzenia. Jakie ona ma po prostu świetne te swoje oczęta pomarańczowe, nie? <laughs> Ale przyznajcie, że jest trochę przerażająca, nie? Kurde, ale jest bomba. Świetny zwierzak. Jej wystrój nie jest zbyt bogaty, ale jest to zwierzak, którego przenieśliśmy z rak systemu specjalnie do terrarium, tylko i wyłącznie dlatego, żeby przyzwyczaiła się do tego, że mnie widzi cały czas. Ponieważ jeżeli ona osiągnie już te swoje ogromne rozmiary, ja naprawdę chcę, żeby była przyzwyczajona. W tym momencie ja jej nie mierzyłem i nie ważyłem, ale spokojnie po wielkości terrarium, po tym jak ona się tu prezentuje, możemy ocenić jej długość na ponad dwa metry. To już jest naprawdę kawał zwierzaka. Zobaczcie tutaj, jak ona rewelacyjnie rusza językiem w naszą stronę. Patrzy sobie, obserwuje, bada otoczenie. Ona się tutaj będzie rozgaszczać, będzie sobie chodzić, będzie chillować. Jest to pyton siatkowany. Malayopython reticulatus. I jeszcze na szybko wrzucę Wam tylko, gdzie w nadchodzącym październiku możemy się spotkać. Otóż ósmego października widzimy się już na Terra Aqua w Rybniku. Później piętnastego października widzimy się na Zooegzotyce, oczywiście tylko Zooegzotyka w Warszawie i dwudziestego siódmego października widzimy się na targach Zooegzotyka w Łodzi. Także październik mam tak zaplanowany. Mam nadzieję, że Was wszystkich tam spotkam, że będziemy mogli zbić pionę, pogadać o wężach, no bo o to w tym wszystkim chodzi. Do zobaczenia w październiku właśnie na tych eventach. Bardzo ważną sprawą, jeżeli chodzi o te warany, jest też suplementacja. W naturalnym środowisku one wciągają owady, wszelakiego rodzaju bezkręgowce, ale też w ich diecie znajdziemy małe ssaki, znajdziemy inne, mniejsze jaszczurki.
czy też jaja ptasie. W warunkach hodowlanych bardzo ważną sprawą jest to, żeby dieta była mega urozmaicona i jak możecie zobaczyć, też suplementacja jest bardzo ważna. Ja w tym momencie podaję im małe świerszcze bananowe, czasami jak się uda wylęk wylęk szarańczy, tudzież też karaczany tureckie, czasami jakieś podroby, drobno posiekane serce kurze na przykład. Ale też jaja przepiórcze w ich diecie jak najbardziej mogą wystąpić. Bardzo ważne, żeby ta dieta była zróżnicowana, ponieważ one z tego czerpią wszelakiego rodzaju witaminy i mikroskładniki, ale tutaj nie możemy też zapomnieć o suplementacji, która w ich wypadku, jak wszystkich gadów, których dieta w głównej mierze składa się z owadów, musimy suplementować wapno z witaminami. Tym musimy pamiętać o witaminie D trzy, która, jak wiemy, pozwala dużo łatwiej i szybciej przyswajać wapno. I tutaj poważnie, nie mówię o tym, że waran ma jeść danonki, po prostu wapno z witaminą D trzy, multiwitaminę bez witaminy D trzy lub na odwrót. W każdym bądź razie tego typu suplementy jak najbardziej nadają się dla naszych zwierzaków. Mamy tutaj młodziaka, to jest chyba hyzio, albo dyzio, albo zyzio. Brzuszek ma pełny, więc są już pojedzone. Spróbujemy go delikatnie pogłaskać. A, no hej. Okej, dał się dotknąć, nie spanikował, przebiegł troszeczkę dalej, ale to też jest spoko. Słuchajcie, naprawdę one nie przejawiają agresji, także gdybym miał wam polecić z czystym sumieniem, polecić jaszczurkę na początek, alternatywę dla agamy brodatej, to waran Glauerta byłby na tej liście i to numerem jeden moim zdaniem. Ja osobiście nie mogłem się tych zwierząt doczekać. Jestem mega podjarany, że są w mojej kolekcji. Mam tylko cichą nadzieję, że będzie tutaj przynajmniej jedna samica, bo nie wiem, czy wiecie, czy wam już kiedyś o tym mówiłem, a może się interesujecie już waranami i coś na ten temat wiecie, to samica u waranów, tak jak w tym momencie te zwierzaki warte są plus minus pięćset euro sztuka, tak samiec w wieku dwóch lat będzie wart pięćset, może sześćset euro, jego wartość nie wzrośnie. Samicy zaś wartość wzrośnie dwu albo nawet trzykrotnie, więc jeżeli uda mi się, że w tym trio będzie chociaż jedna samica, to już wygrałem, naprawdę jestem przeszczęśliwy i mi to w zupełności wystarczy, więc też pamiętajcie tutaj, jeżeli macie jakiekolwiek plany, aspiracje hodowlane z tymi zwierzakami, zakup jednego, no już trzeba mieć mega szczęście, żeby w tym jednym okazało się samica, bo samca dorosłego jesteście w stanie prawie zawsze kupić. Dorosłą samicę większość szanujących się hodowców wam po prostu nie sprzeda, bo zawsze samic waranów jest deficyt na rynku. Jeszcze jedno szybkie zbliżenie na tego włóczykija, no jest po prostu cudny.